Siemano, siemano, z tej strony Faltun. Zapraszam do obejrzenia osiemnastego odcinka z serii Knightem od zera. No w tym odcinku takie szybkie, szybkie przedstawienie awansów y, postaci, jak tam mniej więcej ten progres wygląda. Jakieś niesamowite rzeczy się nie wydarzyły, ale raczej materiał taki krótszy. I na wstępie prosiłbym o y, zostawienie łapki w górę pod filmikiem, o komentarz oraz subskrypcję kanału. Subskrypcję kanału, oh yeah. A więc tak, już nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Siemano, siemano. Kolejny dzień. Jeśli chodzi o Daily Rewarda, trzydziesty szósty <clears throat> dzień odebrany. Co prawda już po dwudziestej drugiej, nie miałem za bardzo dzisiaj jak w ciągu dnia na Tibie wejść, coś ponagrywać. No ale może uda się teraz coś, coś na noc troszeczkę jeszcze pograć, posiedzieć, może coś podobijam, może jakiś level wpadnie. I tak, <clears throat> już widziałem, klikając market, że więcej Tibia coinów jest na koncie, więc szybka, szybka aktualizacja. A więc dwadzieścia pięć Tibia coinów od gracza Admirał Miał Miał. <laughs> Chyba tak, bo Mew Mew. To chyba Admirał Miał Miał, dwadzieścia pięć Tibia coinów, dzięki wielkie. I pięćdziesiąt Tibia coinów od gracza Kwaz. Również dziękuję bardzo za dorzucenie się. No i na ten moment pięćset pięćdziesiąt już y, Tibia coinów w puli, więc no coraz, coraz bardziej to rośnie. Dzięki wielkie za, za wsparcie. No i ja będę kombinował, na co się tutaj wybrać. Pewnie sprawdzę Nightmare Krylos, czy, czy są może wolne. Były wolne, to fajnie byłoby tam wbić. A jak nie, to możliwe, że, że też coś pomyślę nad wybraniem się na te lizardy. Tam właśnie na tych terenach farmin. <clears throat> Bo nie wiem, czy wziąłem task na nie. Zaraz zobaczę już. Tak, mam wzięty. A jest tam taka jedna miejscówka, na której y, myślę, że fajnie by mi się je biło tak w miarę na spokojnie, więc zobaczę albo Nightmare Krylos, albo, albo właśnie te lizardy będę sobie powoli wbijał do bestiarki, żeby już jakoś na przyszłość było to mniej więcej dokończone, <clears throat> bo zależy mi właśnie na tych achievementach y, z tych właśnie tasków.
No i sto szósty level wpadł. Jestem właśnie na lizardach, powoli coś tam wbijam do bestiarki, bo na razie y, Nightmare na Krylos zajęte, więc w tym czasie sobie właśnie przyszedłem. Tutaj taka miejscówka z lizardami w jednej z misji The New Frontier. Właśnie tutaj trzeba przybiec, a jest tak w miarę, jest tak w miarę tutaj spokojnie. Można sobie fajnie na ludzie. Troszeczkę mi tej broni szkoda z tym imbuingiem na takie pojedyncze bicie, no ale no już to poświęcę te ileś tam minut. Może maksymalnie do godzinki, no ale no biorę to pod uwagę. Szkoda mi trochę na taką, taką miejscówkę z, z trochę takimi pojedynczy, pojedynczymi targetami takiej broni. No ale chwilę tutaj po expie zawsze coś padnie tych lizardów już do, do taska. A jak już zdobędę achievement właśnie za, za zrobienie tego taska, to, to już będę miał w miarę spokój. No i tak, sto siódmy level wbity, jak widać jestem na Nightmarach w Krylos, fajnie. Udało się wbić. Przy okazji y, pozdrawiam gracza Hona Solo. Dzięki wielkie za, y, no, za informację, za przytrzymanie miejscówki. Fajnie, że tacy, tacy gracze są uczciwi. Zająłem, zająłem sobie jako, jako kolejny i, i właśnie udało się wbić, bo tutaj widz, no i przede wszystkim uczciwy gracz ładnie poinformował, że wychodzi i tak dalej, więc dzięki wielkie, jeszcze raz pozdrawiam. No ja Hance, fajna, fajna ta miejscówka jest, jak widać już Nightmare Sciony padły do bestiarki, już jest zabitych ich ponad tysiąc. Jeszcze wlatuje po raz trzeci bestiarka, nie bestiarka, tylko task, jeśli chodzi o Nightmary, więc na pewno się tutaj w miarę szybko ona wbije. Już dziewięćdziesiąt siedem Undead Gladiatorów do bestiarki, brakuje to też niedużo. No i fajnie. Tak mniej więcej jeden K K expa, bez żadnych boostów. Tylko na zielonej staminie wychodzi, więc naprawdę fajnie się tu yy, expi.
Yo, yo, yo i sto ósmy dobity. Pięknie się siedzi, pięknie się expi. Punkcik w H P. No jadę dalej jeszcze. Jeszcze trochę staminy zielonej jest, więc zobaczę, ile się uda wyekspić. Y, Undead Gladiatory już w bestiarkę wbite. Już ponad tysiąc ich jest. Więc fajnie to leci. No i lecę dalej, żeby jak najbardziej wykorzystać tą zieloną staminę. Może fajnie by było, jakby całą właśnie zieloną udało się jeszcze tutaj dokończyć. Więc może wpadłby jakiś sto dziesiąty, fajnie by było. No i sto dziewiąty level wbity. No zobacz, może uda się właśnie ten sto dziesiąty, o którym wspominałem, dobić. Fajnie by było. Chociaż mam na respie jednego jegomościa, szanownego, kochanego Tibijczyka, ale może, ale może się uda. Zobaczymy. Nawet, ale ogólnie tak jak już wiele razy wspominałem, no ta miejscówka jest konkret. Konkret jest to miejscówka. <laughs> Się chce grać, tak się nie sądziłem, że jeszcze kiedyś w Tibie, w Tibie będę tak wciągnięty i że będzie mi się chciało tak nawet expić. No fajnie się tak właśnie już na, te, na tych klatach. Jeszcze z tym imbu, co, pod, co, co podostawałem, to już całkiem jest super się gra. No i wleciał sto dziesiąty. Udało się to dobić. No i to jeszcze trzy minuty przed zakończeniem się zielonej staminy, więc no fajnie. Się obawiałem, że może nie zdążę, ale jednak się udało nawet jeszcze na, na zielonej, więc fajnie, elegancko, taki równy level, sto dziesiąty. Nawet fajnie udało się dzisiaj tutaj posiedzieć. Jestem bardzo zadowolony z tego wypadu dzisiaj na Krylos. Siemano, siemano, kolejny dzień na Tibii, kolejny piękny dzień. Odbieram sobie potki, trzydziesty siódmy dzionek.
No i wrzucam sobie, no i tak. Mm, a skoczę sobie oddać do Grizzly Adamsa task za Nightmary, bo no wczoraj już nie chciałem się po tym huncie na tym Krylos, jak już staminę wypaliłem, więc skoczę sobie oddać task i, i zabić bossa. No i kupiłem sobie jeszcze przed chwilą za niecałe dziesięć C C aksiki, Protective Charmy. Bo tak, sytuacja wygląda tak, że na tej broni mam trzy imbu i bardzo, bardzo mi tego imbu szkoda, żeby bić jakieś tam pojedyncze targety, a, a też zależy mi na wbiciu y, niektórych potworków do, do tasku, bo chciałem z tego achievementy y, właśnie zdobyć, a chcę się wyrobić przed, przed sto trzydziestym levelem, bo później już wejdę na y, jakby te kolejne potworki na następny próg poziomowy, jeśli chodzi o taski u Grizzly Adamsa. Więc postanowiłem sobie, że no kupię sobie te, ten axe pięćdziesiąt jeden ataku akurat właśnie na sto dziesiąty level, który mam. No i ma, ma właśnie jeden imbu slot, więc idealnie wsadzę sobie tylko kryta, jakiś tam poziom pierwszy i będę właśnie bił tam sobie pojedyncze targety. No bo tutaj jednak szkoda mi tych, tych trzech, trze-, trzech imbu. Jednak będę trzymał tą broń właśnie na jakieś tam ekspienie takie obszarowe, tak jak to właśnie wyglądało na przykład na Krylos, na Nightmarach. Reportuję task Nightmarów. dwadzieścia pięć k expa wpadło, no i lecę teraz już na bossa. Okej, boss, boss Nightmarów po raz trzeci. Zakładam E Q. No i lecę z nim. No i pokonany łatwiutki bosik. I tak w ogóle ile mam tych punktów? pięćdziesiąt sześć punktów na ten moment u Grizzly Adamsa. A jeszcze w drodze sobie przypomniałem, jak biegłem tutaj, że sto dziesiąty level to tam dwa czary mam do dokupienia u Turegran i Exori Granico, więc zaraz też podejdę pod N P C kupić te czary. Ok, jestem w Port Hope, kupuję te czary, o których właśnie wspominałem. Uturegran, Intense Recovery, yes.
Oraz Exori Granicho, Ico, Annihilation. Jest, no i kupiony. No może ta Utura Gran się, się czasami przyda. Chociaż te Exori Granico chyba bardziej to jest taki, taki czarna, który na bossa się przyda. Na P V P byłby fajny, bo, bo to jest taki ład-, yy, pod jeden target mocny atak. Ale tak na non-P V P to chyba jedynie, żeby sobie jakiegoś, jakiegoś bossa chyba, żeby jedynie dokończyć, bo jak się nie mylę, to chyba jak się użyje tego Exori Granico, to wtedy na resztę czarów taki dłuższy cooldown wchodzi. Ale zobaczę, może czasami się przyda. No i wpadł właśnie sto jedenasty level. Dobijam sobie lizardy do taska. No taka dzisiaj spokojna gierka. Może progresu, jeśli chodzi o levele, jakiegoś nie będzie zbyt dużego, ale właśnie chcę sobie już powoli dobijać takie trochę <laughs> niekomfortowe potworki, które chciałbym mieć właśnie w taskach powbijane, żeby za, za to achievement dostać. Tak samo później będą stampory, które będą no dość ciężkie do wbijania. Skilla, skilla obniżają, dość niekomfortowo się je bije, no ale jakoś będę musiał <laughs> sześćset ich przecierpieć. No i sobie tak powoli tutaj właśnie farmię to. Głównie, głównie takie bicie po jeden, dwa targety. No ale właśnie nie nastawiam się tutaj jakoś na jakiegoś expa, tylko bardziej, żeby sobie to powoli realizować, wbijać, jak już, do, jak już, jak już to ukończę, wpadną archi-, achievementy, to będę miał z tym spokój, będę mógł się dalej skupiać na, skupić na jakimś tam expie, na miejscówkach bardziej, bardziej pod expa. A teraz tak można powiedzieć na chillku sobie, sobie to farmię. Ósmy level. Magic level. Nice. Akurat fajnie, bo w tym samym momencie jak kończę task na lizardy, więc elegancko. Akurat dwie sprawy załatwione. No i tak, lecę do, lecę do Grizzly Adamsa na Port Hope, zareportować mu o wykonaniu właśnie tego taska, więc widzimy się już tam na miejscu. No i będzie bosik do zabicia. No i jestem już w Port Hope u Grizzly Adamsa.
Task. No i trzydzieści k expa wpadło za tego taska. No i teraz y, widzimy się już tam na parnych polach. Nagram drogę, jak biegnę do tego bossa. No i pojedynek. No i dobra, jestem na miejscu. Tu właśnie znajduje się teleport na bossa. Zakładam to, co trzeba. No i walka. No i bossik pokonany, dość szybko poszło. Ciężko nie było. Jakiś tam Zaun Armor spadł. Więc dobra, wracam do, do Rash, nie do Rashida. Rashi, y, często Grizzly, Adam, Grizzly Adams mi się z Rashidem myli. Wracam do Grizzly Adamsa po, po achievement za tego bossa. Okej, jestem już w Port Hope'u Grizzly Adamsa. I task. No i jest achievement za, za te lizardy, więc już tak naprawdę są z głowy. Głównie o to mi chodziło, jeśli chodzi właśnie o, o ten task, o te lizardy. Więc na ten moment sobie to odznaczam. No i teraz kolejnym wyzwaniem będzie, jeśli chodzi o task, te stampory. No, będę musiał kiedyś się z tym zmierzyć, no ale na, to będzie nieprzyjemne. Dobra, widzimy się w Venore Depot. Okej, Venore Depot, a więc podsumowanie tego odcinka. Taki szybki y, omówienie, jak tam wygląda sprawy levelowe, a więc dwanaście procent do sto dwunastego levela, więc parę, parę leveli wpadło w tym odcinku. Y, ósmy, ósmy Magic Level wpadł na Knightie, więc fajnie. Zobaczę, ile teraz się będę y, uleczał z, eksu, y, z Eksury Ico. Fajnie, że już ten ósmy jest. No i niedużo też brakuje do osiemdziesiątego drugiego drugiego Axe Skilla. Z bestiarki wpadły w tym odcinku Nightmare Sciony oraz Undead Gladiatory, co daje na ten moment tysiąc czterdzieści jeden Charm Pointsów na koncie.
Troszeczkę ta bestiarka zwolniła, ale myślę, że co jakiś czas zawsze coś tam wbije się, zawsze coś tam się pojawi nowego. I tak, z tasków to właśnie teraz udało się na koniec dobić te lizardy, więc bardzo fajnie. Achievemencik, trzy razy wpadły task na Nightmary, więc elegancko. Na ten moment u Grizzly Adamsa pięćdziesiąt dziewięć punktów. I tak, jeszcze szybkie podziękowania tutaj dla, dla osób, które w tym odcinku też Tibia Coiny podesłały. Admirał Miał Miał dwadzieścia pięć Tibia Coinów, dzięki wielkie. pięćdziesiąt Tibia Coinów od gracza Kwaz oraz pięćdziesiąt Tibia Coinów od gracza Psycholax. Więc również dzięki, dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, dzięki za wsparcie. No i tak. Mm. Staminy zielonej już nie mam, więc jeśli chodzi o dzisiaj, to już będę kończył, pójdę sobie na flying training. Jeszcze teraz ostatnio trochę gorąco się z powrotem zaczęło, troszeczkę upały przyszły, więc też przy kąpie tak ciężko wysiedzieć. Więc jeśli chodzi o grę na dzisiaj, będę kończył. I szybkie takie podziękowania, dzięki wielkie za, za oglądanie, dzięki wielkie za pozostawienie y, łapki w górę pod filmikiem, za komentarze. Znowu troszeczkę łapeczki się tam pod, pochwaliłem ostatnio, że, że fajnie wzrosło, troszeczkę znowu to, to spadło, ale wiadomo, y, lato, gorąco jest, też nie każdy y, filmiki teraz y, ogląda, jeśli chodzi o gry, ogólnie jeśli chodzi o jakieś siedzenie tam przed kompem. No ale fajnie, jakby, jakbyś właśnie zostawił tą łapkę w górę, na pewno to pomoże kanałowi. No i tak samo subskrypcja. Dzięki wielkie za, za to, że subskrybujecie kanał. Już tam weszło ostatnio trochę ponad tysiąc tych subskrypcji. No mam nadzieję, że się nie zatrzymujemy, że będzie jeszcze dalej to lecieć. Wiadomo, Tibia troszeczkę niszowa gierka, ale mam nadzieję, że, no, że jeszcze trochę uda się to podbić. Yy, jeszcze tam pozdrowienia dla, yy, dla komentującego na, na YouTubie, że tam jeśli chodzi o, o dzika, tam o, o koszuleczkę, no tak naprawdę większość odcinków w koszuleczkach <laughs> dzik, więc pozdrawiam dzików. Co prawda już od jakiegoś czasu y, słabo, jeśli chodzi o ćwiczenie, trochę mniej czasu, ale może teraz jesień, zima, coś powrócę do ćwiczenia, więc też również pozdrawiam, rośnijcie duzi. No i tak, kończę. Myślę, że do kolejnych odcinków. Yy, na razie.